Cześć, witam Was. Żeby zaliczyć ten pucharek, mm, potrzebujemy zabić dwudziestu pięciu przeciwników, e, maszyną A T S T. I tu, jak widzieliście, ona jest w kształcie takiej ikonki na mapie. Mm, Dochodzimy, wciskamy L jeden, em, R jeden i prze-, przenosimy się do naszego A T S T. Oczywiście teraz musimy rozdeptywać, e, tych przeciwników. I teraz tak, to jest akurat, e, tryb atak A T A T. I tu jest taki problem, że mm, przeciwnicy lub nawet my jesteśmy wyposażeni w różnego rodzaju, e, działka przeciw, em, właśnie tym maszynom kroczącym, e, rakietnice. Także ciężko jest tutaj akurat w tym trybie to zrobić. Ale jest tryb, e, jak widzicie, ja tu zaraz, em, <clears throat> po prostu zginę, bo taki natłok, em, różnego, różnej maści, e, z pistoletów, karabinów, kurde, różnych rakiet we mnie strzelało i działko jeszcze zaczęło do mnie strzelać, że w ogóle nie miałem tutaj szans tego zrobić. Bardzo dobrym trybem, jak wam teraz pokazuję, jest Supremacja. E, tutaj te maszyny A T S T pokazują się prawie zawsze w tych, e, samych miejscach, zależnie od tego, ja-, jakie punkty mamy przyjęte. E, także tutaj nie powinniście mieć z tym problemu. Ja już oczywiście zrobiłem większość tych, e, rozdepczeń w moich innych, e, grach. E, tu już tylko wam pokażę ostatnią. Supremacja jest o tyle dobra, bo tutaj nie ma tak dużo, e, maszyn, e, kroczących, e, czy podobnego, em, takiego innego zwierzęcia, które moglibyśmy użyć i po prostu ludzie grający są na co innego nastawieni, jeżeli chodzi oczywiście o wyposażenie, em, nasze. I jest to bardzo tutaj bardziej łatwiej do zrobienia, bardziej, bardziej łatwo do zrobienia, tak, tak miałem to powiedzieć. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i oczywiście Wam się do czegoś przyda. Ja się już z Wami żegnam, do usłyszenia, hej.